Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Gorąco pozdrawiamy z Kluczborka. Przed nami pierwsza niedziela Adwentu, rok B w Kościele i fragment ewangeliczny pochodzący z Ewangelii według świętego Marka, rozdział trzynasty, wersety od trzydziestu trzech do trzydziestu siedmiu. A ze mną ksiądz Marcin Ucik, wikariusz parafii Najświętszego Serca Jezusowego w Kluczborku. Serdecznie witam. Przystępujemy więc do wczytywania się w to słowo, które jest nam na tę niedzielę właśnie zadane. Jezus powiedział do swoich uczniów: uważajcie i czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swoim sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, z wieczora, czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem, by niespodzianie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię? Mówię wszystkim, czuwajcie. Słowem, które najczęściej pojawia się w tym fragmencie, jest słowo czuwajcie albo czuwać. Oczywiście w różnych tutaj odmianach, bo raz jest to skierowane słowo do uczniów, raz ma czuwać ów odźwierny, z kolei w tym trzecim ujęciu to czuwajcie jest skierowane do wszystkich. Adwent, który rozpoczynamy, ma być takim czasem przypominającym nam właśnie o tym, że w chrześcijaństwie ważne jest to czuwanie. Na czym polega? Co to znaczy czuwać?
No czuwać właśnie, być gotowym na spotkanie z Panem. Odpowiednio być gotowym to znaczy być przygotowanym przez podjęcie konkretnych zadań, pomysłów. Niektórzy robią jakieś postanowienia, czynią w czasie Adwentu, ale tu nie chodzi tylko o Adwent, ale właśnie o uświadomienie sobie tej największej prawdy, że Pan Jezus ma ponownie przyjść i mamy się z Nim spotkać, czyli paruzja. Bo często przeżywamy te święta Bożego Narodzenia, wspominamy, jak Pan Jezus się narodził, ale też największa prawda właśnie jest ta, i to właśnie trudno nam się zmierzyć z tą prawdą, że Pan Jezus ma ponownie przyjść i mamy się z Nim spotkać. Dlatego jest to wezwanie czuwajcie.
To właśnie to, właśnie to bożonarodzeniowe przyjście Jego, które świętujemy, jest, jest też potwierdzeniem tego, że rzeczywiście Bóg przychodzi do człowieka, prawda? Że rzeczywiście Jezus przychodzi, przyszedł. A teraz jeśli powiedział, że przyjdzie drugi raz, to oczywiście przyjdzie. I myślę, że, że chyba właśnie o to chodzi, byśmy, byśmy gdzieś tam świadomości mieli W naszej codzienności, często tak bardzo zabiegani i tyle różnych spraw gdzieś tam na głowie, skarżymy się brak czasu i tak dalej, że żebyśmy też mieli tę świadomość, że jednak Jezus gdzieś tam w pewnym momencie może w tym naszym kalendarzu tak zrobi miejsce, prawda? To jest chyba bardzo istotne przy tej kwestii właśnie czuwania.
Tak, ale tam jest też właśnie ważne słowo, jest przed tym czuwajcie, czyli bądźcie gotowi, uważajcie. Czyli też wezwanie, wiadomo, bycie gotowym, ale też żebyśmy zauważali, jeśli ten Bóg rzeczywiście do nas przychodzi, czy w sakramentach, w Słowie Bożym, czyli żebyśmy rzeczywiście dali trochę miejsca w naszym życiu Panu Bogu wprost, żebyśmy nie tylko czekali na koniec taki, ten koniec świata ostateczny, ale też, że Pan Bóg może przyjść właśnie w chwili, kiedy się najmniej spodziewamy, dlatego jest to wezwanie też uważajcie w każdej chwili, wzmocnijcie tą koncentrację, bądźcie przygotowani, bo w chwili rzeczywiście, kiedy się nie spodziewacie, być może też chodzi o tego ducha, który powiedzmy, no ciało powiedzmy nawet nie śpi, ale ten duch może spać w nas i możemy rzeczywiście, Bóg jest obok nas, a my go nie zauważamy.
Przede wszystkim pewnie o to chodzi, o, o, o tego ducha, by, by był, by był gotowy, by, by nie dał się wciągnąć na tyle, byśmy się nie dali po prostu wciągnąć w, w, ten, w tę naszą codzienność, bo w momencie, kiedy jakby odsuwa, odsuwało się ten moment przyjścia Jezusa, no to łatwo jest wtedy o taką, o taką, można powiedzieć, beztroskę. Człowiek przestaje pamiętać. Zresztą chyba tego doświadczamy, jak jakaś czegoś oczekujemy, a okazuje się, że będzie nie teraz, za, za jakiś czas, jeszcze za chwilę, to wtedy człowiek się osłabia w tym, w tej, w tej gotowości, także w, w tym dawaniu jeszcze bardziej siebie, przygotowywaniu siebie. A, a pewnie o to chodzi. Chrystus chce mieć nas zawsze gotowych. Zawsze gotowych to znaczy też chyba, by, by być ciągle w stanie łaski uświęcającej.
Na pewno chodzi o to, żeby słowo, które my tu rozważamy, zawsze nas prowadziło do sakramentów. Taka jest właściwie idea. Jeśli tak nie jest, no to pytanie dlaczego? Czy rzeczywiście jesteśmy gotowi? Czy w ogóle dopuszczamy tą możliwość? Bo może to później tak stać się, że przyjmujemy to Słowo Boże, nam się wydaje, że przyjmujemy je, a tak naprawdę znów święta wydarzą się na płaszczyźnie tego stołu domowego, jeśli nawet, to o tyle też dobrze, że rodzina się spotka, ale znam przypadki też, że można się spotkać przy stole wigilijnym bez wiary i to jest właśnie najsmutniejsze. A wiara przede wszystkim powinna prowadzić nas do spotkania z Panem Jezusem. Co to za święta bez tego, dzięki któremu mamy te święta?
Chyba ta, to czuwanie też, nasz, też wyraża się właśnie w trosce o tą wiarę. By ją po prostu podtrzymywać w sobie.
Tak jest.
I jeśli, jeśli człowiek niewiele robi, albo nawet, nawet nic nie robi w tym względzie, to trudno go nazwać tym, który czuwa.
No niektórzy też doszukują się nawet w tym tekście tego też przesłania, że nie tylko też czuwać jako my, ale mamy też dbać o przekaz wiary też innym, bo tutaj mamy przykład podany, ten, który wyjeżdża z domu, zostawia dom, ale tam wszystkich przygotowuje też na to, żeby byli gotowi. Czyli też właśnie.
Tak, każdy ma też swoją pracę, swoje, swoje zadanie do wykonania.
Tak jest, więc to też tylko nie wolno na kogoś zrzucać, na kogoś w rodzinie, że jedna osoba powiedzmy idzie do kościoła, druga przygotowuje coś w domu świątecznego, ale to też właśnie ta postawa w całym roku zaangażowania, bycia gotowym, choćby właśnie przez rozważanie Słowa Bożego,
Tak patrzymy tutaj jeszcze w, w tą Ewangelię. Mówi tutaj też Chrystus o tym, że może nas, można nas zastać śpiących. No właśnie, to jest jakby to przeciwieństwo czuwania. Człowiek śpiący to może człowiek, który, który tak naprawdę nie wie do końca, co czyni. Człowiek śpiący to, to ten, któremu jakby ta, to, co się dzieje wokół niego, jest jakby obojętne.
któremu można krzywdę zrobić. Bo też musimy pamiętać właśnie w tej kwestii, my tylko mówimy, co my możemy zyskać dzięki przyjaźni z Bogiem.
No właśnie.
Tu trzeba też patrzeć, co, może, co człowiek traci bez Boga.
Jeśli tej przyjaźni nie ma. Mhm. Pewnie to też jest niezwykle istotne. To, to ta kwestia właśnie bycia śpiącym, tu mi na myśl przychodzi list świętego Pawła do Efezjan, rozdział piąty. Są tam między innymi te słowa: zbudź się, o śpiący, a zajaśnieje ci Chrystus. To, to właśnie chyba jest przesłanie Adwentu. Zrobić wszystko, żeby, żeby przebudzić siebie, żeby zobaczyć też tę rzeczywistość, w której gdzieś, no właśnie, przysnąłem, aby, aby wrócić, aby wrócić na tą właściwą drogę, aby nie być człowiekiem ciemności, bo tam święty Paweł oczywiście mówi to w kontekście różnych uczynków.
Tak.
Jesteśmy ludźmi, którzy są, w, w, którym dane jest to światło od Boga. Żyjemy, mamy jako chrześcijanie żyć w świetle, a tak, tak łatwo nam czasami po prostu iść w tą ciemność i, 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 i czynić te uczynki ciemności, uczynki snu, byśmy mogli powiedzieć.
No może też warto, bo rok powiedzmy jeden kościelny się skończył, zaczyna się nowy rok kościelny. Warto też y, może sobie zrobić mały rachunek sumienia z samego, samej tej postawy gotowości, czuwania, czy rzeczywiście jest, y, jestem bardziej gotowy w tym roku, skoro jestem o rok życia dłużej, czyli powinienem być o rok życia mądrzejszy w stosunku do tej łaski od Boga otrzymanej. Czy rzeczywiście coś w tym kierunku zrobiłem, czy raczej jestem w pozycji właśnie jeszcze bardziej mój duch śpi. Warto, to jest naj, chyba najprostsze właśnie jakaś miara naszej wiary. Czy rzeczywiście my jesteśmy tymi ludźmi śpiącymi, czy tymi, którzy się albo przynajmniej, przynajmniej się budzą z tego snu.
No i o to, to budzenie, póki żyjemy, mamy właśnie na to budzenie mamy szansę. A, a Jezus, mówiąc nawet te słowa, słowa dotyczące ewentualnego, znaczy tego Jego przyjścia w przyszłości, mówiąc też o tych różnych zjawiskach, które mogą temu, temu, temu wszystkiemu towarzyszyć, chce nas po prostu wstrząsnąć, chce nas obudzić.
Ale też ma na celu też uspokojenie, że ludzie, którzy są wierzący, którzy starają się dobre uczynki wypełniać, mogą być spokojni o ich przyszłość. Tak samo jak właśnie w tej Ewangelii jest człowiek, który zostawia swój dom, on może być spokojny. On ma po prostu zrobić co w jego mocy, żeby wszystko było tak jak trzeba. Natomiast my na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Pewnie każdy człowiek wie o tym, że na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Dlatego też przede wszystkim jeszcze bardziej powinniśmy ufać Panu Bogu, a nie horoskopom i wróżbom.
Tak, czasami jest właśnie to, to poszukiwanie przyszłości, czy chęć zapanowania nad przyszłością. I niestety nawet chrześcijanie temu ulegają, chcąc, chcąc, ja wiem, wyrwać jakby tę przyszłość. No, nasza rola, czy, czy, czy nasze działanie powinno być właśnie takie. My chcemy po prostu przyjścia Jezusowego Królestwa. Zresztą modlimy się o to codziennie, odmawiając modlitwę Ojcze Nasz, a więc chcemy przyjścia Chrystusa, tylko właśnie teraz jak chcemy, możemy być tymi, którzy, którzy będą jak niewolnicy, jak to w ostatnich dniach w liturgii godzin mogliśmy czytać ten fragment, że czasami chrześcijanie to są właśnie jak niewolnicy, którzy zrobiliby wszystko, by przypadkiem opóźnić to przyjście, przyjście Chrystusa, a możemy czekać jako, jako ci, którzy, którzy po prostu chcą spotkać tego, który ich pierwszy ukochał, który kocha i który, który też nas wzywa do tego, żebyśmy po prostu kochali i dzięki temu ta przestrzeń spotkania może być właśnie tym spotkaniem jakby ludzi, którzy po latach się nie, nie widzą, ale bardzo dużo sobie wzajemnie zawdzięczają. Taka, takie spotkanie zawsze będzie spotkaniem radosnym, szczęśliwym, a nie właśnie spotkaniem pełnym lęku i pełnym, pełnym ja wiem, takiego, takich wzajemnych pretensji, prawda, do siebie.
Dlatego warto rzeczywiście sobie uświadomić, że Adwent to jest właśnie przede wszystkim czas oczekiwania na przyjście Pana, żebyśmy się po prostu nie dali zaskoczyć, bo ktoś powie co roku te same teksty, znów Adwent, tak dalej. Właśnie znów Adwent, bo ten czas jest specjalnie podarowany człowiekowi, no bo my jesteśmy po prostu tylko ludźmi. Często rzeczywiście zapominamy o Panu Bogu, oddalamy się od Niego. To są teksty, które mają nam przypomnieć o tej postawie koncentracji, gotowości, nawet w tych codziennych obowiązkach, abyśmy się nie dali zaskoczyć zimie, jak co roku niektórzy drogowcy dają się zaskoczyć.
No, tym bardziej, że to będzie nam też i potrzebne, mam nadzieję, w podążaniu też do kościoła na roraty, bo przecież roraty to też taki, taki moment dla nas tutaj, na, dla Kościoła w Polsce bardzo ważny, który polega na tym, by jeszcze bardziej, ja wiem, trwać na tym czuwaniu.
Tak jest i właśnie Ewangelia też nam mówi o, na tym przykładzie, że osoby, które pozostały w tych domach swoich, one mają dalej zajmować się obowiązkami, mają jak najlepiej czynić wszystko, co w ich mocy, aby być przygotowanym, czyli podjąć konkretne zadania. Więc mi się wydaje, że roraty, czy sięganie po Pismo Święte w tym czasie, to jest konkretny wysiłek. I, i chyba najważniejsze jest właśnie, żeby tego wysiłku w czasie Adwentu nie zabrakło.
Wtedy rzeczywiście będziemy mogli też pewnie ze spokojnym sercem usiąść naprzeciw siebie przy stole wigilijnym i rzeczywiście ze spokojnym sercem wyciągnąć do siebie nawzajem opłatek właśnie w tej świadomości, że też czyniąc coś dla Chrystusa, zmieniam siebie, także w kontekście oczywiście z relacji do drugiego człowieka, bo, bo zawsze tą relację z Chrystusem można też zmierzyć naszym podejściem do, do drugiego człowieka. I wtedy dopiero te święta mogą być takimi też świętami szczęśliwymi, prawdziwymi, bo, bo znowu jesteśmy w tej, w tej postawie po prostu czu, czuwania.
Tak jest i to wydaje się, że teksty choćby ostatnich niedziel niekiedy nam są jakieś odległe jedna od drugich, ale one rzeczywiście się łączą, choćby te przykazania miłości i tak dalej. Rzeczywiście, że my mamy czynić tą miłość nie tylko w odniesieniu do Pana Boga. Ludzie, którzy mówią, że kochają Pana Boga, a nienawidzą ludzi, nie realizują tego przykazania i nawet będzie im bardzo trudno usiąść do tego stołu. Dlatego korzystajmy z tego czasu, który jest nam podarowany przez Kościół.
Bardzo serdecznie dziękuję za tą rozmowę. Życzymy więc, żeby, żebyśmy rzeczywiście potrafili ten czas jak najlepiej wykorzystać, obyśmy znaleźli to właśnie miejsce w sobie, które jest może jeszcze uśpione, które trzeba byłoby przeewangelizować, żeby właśnie to Słowo Boże zapaliło do, do konkretnego oddziaływania i w ten sposób odpowiedzi też na Jezusowe wezwanie do tego, by, by po prostu być bliżej Niego. Wszystkiego dobrego, miłej niedzieli życzymy.
Szczęść Boże.
Ksiądz Marcin Lucyk, ksiądz Sławomir Kamiński. Pozdrawiamy. Szczęść Boże.